Prawo i Sprawiedliwość, no to tu mamy sytuację dosyć dziwną, to znaczy dziwną o tyle, że pierwsze dwa miejsca na liście PiSu mają osoby, które tak naprawdę z naszym okręgiem nie są związane. Być może, że któryś z tych panów gdzieś tam jest zameldowany, ale jeżeli tak, no to on tak naprawdę nie mieszka. Pan poseł Hoffman mieszka w Warszawie, pan poseł Czarnecki zdaje się w Zielonej Górze, także oni tutaj raczej tylko bywają. Natomiast no, z racji tego, że pan poseł Czarnecki jest pierwszy na liście, więc to pierwsze miejsce jak gdyby promuje, tu ma pewien handicap. Pan poseł Hoffman no, jest posłem znanym z mediów ogólnopolskich, więc tutaj ma również duże szanse. No i pewnie walka o trzecie miejsce. No to znowu jest sytuacja taka, że mamy dwóch kandydatów z Gniezna, oprócz pana posła Dolaty, pan Krzysztof Ostrowski, który jest na siódmym miejscu. I tu można znowu sobie wyobrazić, że te głosy gnieźnieńskie na tych panów przynajmniej mogą się w jakiejś mierze rozłożyć. Pytanie, czy wtedy nie wygra osoba spoza tego grona, na przykład osoba z Konina, pan Budner, który był posłem w poprzedniej kadencji Samoobrony, dzisiaj kandyduje z list PiSu i tutaj może również uzyskać dobry wynik wyborczy. Natomiast ja jednak sądzę, że jeżeli powtórzy się historia i PiS uzyska 3 mandaty, jednak ten trzeci mandat zdobędzie pan poseł Dolata.